Dzień dobry. <laughs> Na termometrze pokazuje, że jest osiem stopni. A ja jeszcze jestem opuchnięta od spania, ale, ale to nie ma znaczenia. Dzisiaj stwierdziłam, że przyjdę pooglądać wschód słońca na plaży. No jak widzicie, słoneczko ledwo, ledwo wychodzi, ale jest pięknie. Pewnie spodziewałam się, że jest tyle ludzi. Ja jestem w krótkich spodenkach i jest mi naprawdę zimno. Dlatego będę szła sobie, żeby się rozruszać. Zobaczcie, jak jest pięknie. Cudnie! Jest cudnie! Jest cudnie! Jest przepięknie, słuchajcie, jest przepięknie! Chciałabym Wam jeszcze wszystkim serdecznie podziękować, tym, którzy byli na live'ie, na Instagramie ze mną. Ja wiem, że w Polsce jest późno, kiedy ja robię live rano, ale to jest niesamowite. Dziękuję Wam bardzo mocno i że oglądaliście ze mną wschód słońca na żywo.
Ósma zero osiem. Skończyli.
No ja byłam już na, na wschodzie słońca dzisiaj przed, po szóstej.
No ja też, ja też wyszedłem, zeszło.
Nie, ty spałeś.
Skończ... Aj, spałem, bo chrapałem. Skończyliśmy właśnie sobie green tea, zieloną herbatkę. By trzeba było coś wrzucić na ruszt z rana, nie?
No.
Ale dobrze grzeje, więc siedzimy.
Tak grzeje nam ładnie słoneczko, że nam się nie chce iść.
No. Chyba zamówimy. Może komuś będzie się chciało chodzić, to przyniesie. Odpoczywamy.
Taki leniwy, leniwy poranek, co?
No.
Czerpiemy witaminkę D.
Cierpimy. Au. I za niedługo się zbieramy. Trzeba przygotować domek, bo będą nas nawiedzali.
Rodzinka twoja przylatuje.
Ta rodzinka kropka p l w sumie.
Rodzinka kropka p l będzie, no.
No, zobaczymy.
Się doczekać nie możesz, co?
Ta, trzeba oglądać Border Protection. <laughs> Czy czasem nie będzie jakiejś, wiesz, akcji. Australian Border Protection. No, ale ogólnie to czekamy z niecierpliwością. No co mam powiedzieć, nie? Brat przyjeżdża.
No, przecież będzie w tym, będzie w telewizji, będzie w internetach.
No, wie... Ta jest.
Daję po oczodołach.
Hmm. Masz okulary.
Ach. Ale wtedy nie będę widział mojego monitorka.
Aha, no, bo tutaj wiecie, tu jest ocean, pięknie, można sobie posiedzieć, się zrelaksować. A tutaj są gierki, nie?
Trzeba zabić smoka, nie?
Ważniejsze.
Level się sam nie wbije. Niektórzy wiedzą.
O co chodzi, tak?
Rozumiem, tak.
Tu mamy taką jakąś
Skórę dinozaura?
skórę dinozaura i tu mamy jeszcze taki.
Cudowne kamyki mam.
Najpierw znaleźliśmy tą i mówimy, wow, ale nam się okaz trafił, piękny, taka bez dziurek, bez uszkodzeń. A za chwilkę znaleźć złe.
A
Tadam! Znaleź, znalazł mój ukochany taką pięk, taki piękny okaz. Piękna!
tu już w kadrze się nie mieści. Musisz iść tam na plażę ją pokazać, to dopiero wtedy ją ogarnię w całości.
Ale co wam powiem, że jak się przyłoży, to słychać jak szumi. Tam szumi. Pachnie rybą. <laughs> Pachnie glonami.
I. A dzisiaj? Chyba zepsułem stół. A dzisiaj jesteśmy w tym samym miejscu na śniadanie i mamy brokułowy numer stołu. Wczoraj był dragon fruit, smoczy owoc, dzisiaj jest brokułka.
Brokułka.
Nie, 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 nie.
Głodny?
Będzie jedzenie.
A co będziesz miał do jedzenia? Nie powiem.
Nie pamiętam, a nie, nie powiem. Będę miał.
Możesz pokazać, jakie jest menu. Co zamówiliśmy, pokaż.
Ty zamówiłaś breakfast burrito, a ja zamówiłem smoked salmon sensation. A wczoraj ty co piłaś? Tego
Ja wczoraj piłam e, Yogi Bear.
Yogi Bear.
A dzisiaj może weźmiemy sobie na wynos Yogi Bear później.
Yogi Bear.
A tam mieszkaliśmy.
Samo. Gnieciona lepsza. Gniekoi.
Co masz? Jakie masz piękne śniadanie.
Mam śniadanko z płatkami kwiatków. Czuję się jak królowa Elżbieta. Proszę bardzo, kwiatusz.
Takiej cebulce dasz mi potem buzi?
Dam.
Ale chyba w policzek. Mhm.
Powolutku będziemy się żegnali z tym pięknym miejscem. Naszym pięknym widokiem. Tu mamy jeszcze troszkę...
Bardzo powolutku.
<laughs> Tu mamy jeszcze troszkę popatrzeć sobie na surferków, którzy siedzą i czekają na fale. Ale jak widzicie, ocean jest dość spokojny dzisiaj.
Niestety na odcinek, w którym ja będę uczył się surfować, jeszcze musicie poczekać, ale nastąpi taki.
<laughs> No, tak.
Obiecuję. Będę moczył kija i uczył się pływać na yy, desce.
Tak. Także żegnamy się powolutku z tym pięknym miejscem. Bardzo nam tutaj było dobrze. Mam nadzieję, że do następnego razu. A z wami się pewnie zobaczymy za chwilkę. Także ostatnie spojrzenie, no to machamy. Pa, pa!
Tinky winky, winky winky. Czy jak tamkolwiek to było. Żeby druga strona nie była smutna i czuła się osamotniona, to góra, górą też machamy. Pa!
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 Pa! Pa! Pa!
Pa!
Pa!
Pa!
Pa! Trzeba kamyczki ze pa!
Pa!
Pa! Chodź skarby zbierać.
Zabierasz skarby?
Pa!
Pa!
<laughs>
<laughs> Pa!
Pa!
Don't leave me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose hope. Don't leave me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose hope.
Może się coś znajdzie? Może jakaś muszelka się znajdzie? Co?
Jakie płaskie te kamienie, normalnie jak stół.
No. Mówię, że jesteśmy w poszukiwaniu muszli. Pokaż, co znalazłeś.
A, taką małą trąbkę.
Ale jaka ładna. No. Piękna. A tutaj jest latarnia. Ze mną. A my postaramy się przejść tak naokoło latarni i tam pójść. Zobaczymy.